Czy słyszysz czasem od bliskich lub znajomych takie zdania jak odpuść sobie, przestań się zadręczać, wyluzuj, daj sobie spokój z tym? A może już nawet sam masz dość tej swojej potrzeby kontroli i perfekcjonizmu. Ta ciągła samokrytyka już cię wykańcza i chciałbyś chwilę wytchnienia, ale nie wiesz jak i nie umiesz tak po prostu odpuścić. Łatwo się mówi, prawda? Osobie nadwydajnej mentalnie nie wystarczy powiedzieć odpuść sobie, machnij ręką, nie przejmuj się, wyluzuj. Tego typu rady są nie tyle nieskuteczne u osoby nadwydajnej mentalnie, ale mogą wręcz ją wpędzić w poczucie winy i pogłębić problem. Dla osoby o wysokim potencjale intelektualnym, nadwydajnej mentalnie, o wiele ważniejsze jest zrozumienie, co tak naprawdę się skrywa za tą potrzebą kontrolowania, co się skrywa za tym perfekcjonizmem, czego tak naprawdę nie potrafię odpuścić i dlaczego, jakie lęki się za tym kryją, czego się boję i czego staram się uniknąć. Te pytania są istotne i są koniecznym etapem, aby osoba nadwydajna intelektualnie mogła zacząć w końcu powoli sobie odpuszczać. Perfekcjonizm i nadwydajność intelektualna to nierozłączne pojęcia, o czym już wspominałam w poprzednim wideo. Może on jednak przybierać różne formy i różny stopień nasilenia. Perfekcjonizm nie zawsze jest czymś negatywnym. Może być przecież siłą napędową i w sumie to dobrze dążyć do doskonałości. Problem pojawia się jednak wtedy, kiedy staje się ciężarem, kiedy staje się Twoją trucizną. Rodzaje perfekcjonizmu zostały po raz pierwszy opisane i zbadane w latach siedemdziesiątych. Naukowcy zasugerowali wtedy podwójny aspekt perfekcjonizmu, aspekt zdrowy i aspekt neurotyczny. Zdrowi perfekcjoniści to tacy, którzy mają prawdziwe poczucie przyjemności z ciężkiej pracy. Natomiast neurotyczni perfekcjoniści nie są w stanie doświadczyć satysfakcji, ponieważ to, co robią, nigdy nie wydaje im się wystarczająco dobre. Zdrowe dążenie do doskonałości to takie, kiedy podążasz za swoimi wartościami, za swoimi ideałami, a niezdrowe to takie, kiedy kompulsywnie dążysz do osiągnięcia niemożliwych celów. Niezdrowy perfekcjonizm jest też wtedy, gdy uzależniasz własną wartość od swojej produktywności, od swoich osiągnięć, gdy nieustannie obwiniasz się za popełniane błędy, gdy zbyt surowo się oceniasz i gdy masz ciągłą potrzebę aprobaty.
U takiego perfekcjonisty wszystko jest białe albo czarne, albo doskonałe, albo do niczego. A wiadomo, takie podejście do niepowodzeń pogłębia tylko lęki i obniża poczucie własnej wartości. Zdrowi perfekcjoniści dążą do doskonałości, ale akceptują błędy. Nie oglądają się za siebie, tylko idą dalej. Taki zdrowy perfekcjonizm wciąż motywuje cię do działania, popycha do zmiany na lepsze, do pracy nad sobą. A więc nie ma w nim absolutnie nic złego. Nawet jeśli inni mówią, że walczysz z wiatrakami, ale jeśli dla ciebie to ma sens, jeśli to jest dla ciebie ważne, jeśli sprawia ci radość, to dlaczego miałbyś z takim perfekcjonizmem walczyć? No więc napisz, jak to jest u ciebie, jaki rodzaj perfekcjonizmu ciebie dotyczy. Warto się nad tym zastanowić, bo jeśli twój perfekcjonizm zatruwa ci życie i okrada cię z energii, to trzeba coś z tym zrobić. No właśnie, ale co? Jako nadwydajny mentalnie, żeby w ogóle móc coś z tym zrobić, to najpierw musisz zrozumieć, skąd to się bierze. Skąd się bierze taki perfekcjonizm i ta niezdrowa, obsesyjna potrzeba kontroli każdego detalu? Odpowiedź może Ci się nie spodobać, ale jeśli będziesz tak całkiem szczery ze sobą i naprawdę dogłębnie to przeanalizujesz, to chyba się ze mną zgodzisz, że kryje się za tym Twoje ego. Tak, właśnie Twoje ego, które boi się o Twój wizerunek, o to, co inni o Tobie pomyślą, jak Cię widzą. Za tą potrzebą kontroli i niezdrowym perfekcjonizmem kryją się liczne lęki. I zamiast to wypierać, to warto się im przyjrzeć, choć wiem, że jest to dość niewygodne zadanie. To przede wszystkim lęk przed nieznanym. To, co jest niekontrolowane, jest przecież nieznane. Puszczając kontrolę, ryzykujesz nieznane, ryzykujesz wyjście ze strefy komfortu. Jest tam lęk przed oceną i osądem innych. To lęk przed odrzuceniem, jeśli nie staniesz na wysokości zadania. Zwłaszcza jeśli doświadczyłeś odrzucenia w dzieciństwie. To lęk przed zwątpieniem w siebie, w swoją wartość. Lęk, że odsłonię przed sobą i innymi moje niedoskonałości. Kontrolując, starasz się podświadomie unikać własnych lęków, braków, frustracji, wątpliwości. Niestety to bardzo wyczerpuje i okrada cię z energii. Zaakceptować to nie znaczy poddać się ani zrezygnować. To nie znaczy nawet udzielić aprobaty czemuś, z czym się nie zgadzam. Mogę na przykład nie zgadzać się z tym, że mnie skrzywdzono, a jednocześnie zaakceptować, że to się stało i że tego już nie zmienię. Mogę być niezadowolona z tego nagrania, a jednocześnie to zaakceptować i opublikować je i skoncentrować się na kolejnym.
Odpuścić to zaakceptować, że przeciwności i niedoskonałości istnieją, zamiast tracić energię na opieranie się i walkę z tym, co jest. Kiedy zauważysz, że tracisz energię na roztrząsanie czegoś, na co nie masz wpływu, spróbuj na chwilę powrócić do siebie. Zauważ emocje, jakie przez ciebie przepływają. Spróbuj odpowiedzieć sobie na pytanie, jak się czuję w tej chwili. Czy mam poczucie niesprawiedliwości, braku uznania, niespełnienia, frustracji? Czy czuję strach, smutek, złość? Rozpoznaj te emocje negatywne i nazwij je. Stwierdź po prostu, że one są, nie starając się im opierać ani ich zwalczać. Zamiast skupiać się na danym wydarzeniu czy sytuacji, powróć do siebie i zapytaj siebie następnie, co mogę zrobić dla siebie, aby te uczucia były bardziej znośne, aby poczuć się nieco lżej, nieco lepiej. Co jest dla mnie najważniejsze? Jak chcę się poczuć i co mogę zrobić już w tym momencie? Robiąc to, wybierasz świadomie, na co chcesz przekierować swoją energię. Takie odpuszczenie przynosi spokój i lekkość. Odpuszczenie sobie otwiera Twój potencjał, gdyż Twoja energia jest skierowana na Twój rozwój zamiast na blokady. Odpuszczenie to akceptacja tego, co jest i co może być, czyli otwarcie się na nieznane, na niepewne. Odpuścić to zaakceptować, że nie wiem, co będzie, że nie kontroluję wszystkiego. To wiara, że cokolwiek będzie, to będzie ok. To po prostu wiara w siebie, wiara w innych i wiara w życie. Mam nadzieję, że to wideo dało Ci do myślenia i dało Ci wartościowe informacje. Jeśli tak, to subskrybuj, zostaw komentarz albo podziel się swoim doświadczeniem.